Hejka wszystkim, dzień dobry, witam Was na moim kanale. Znowu nie widzieliśmy się przez dwa tygodnie, ale to dlatego, że um, tydzień temu moja przyjaciółka przyjechała do mnie na takie pożegnanie, ponieważ wyjeżdża za granicę do pracy i właśnie chciałyśmy się spotkać przed jej wyjazdem. No a właśnie dzisiaj jest piękna pogoda, więc ym, zasiadam i nagrywam. Powiem Wam szczerze, że nie wiem do końca, na czym powinnam się dzisiaj skupić, dlatego że ym, przez ostatni tydzień do pracy malowałam się właściwie tylko i wyłącznie ym, podkładem, korektorem i pudrem i nic poza tym, więc dzisiaj i tak ten makijaż w filmie będzie trochę bardziej złożony, trochę jednak pełniejszy, żeby było atrakcyjniej dla oka. No i postaram się użyć trochę innych rzeczy niż poprzednio, chociaż cały czas właściwie używam tego samego, bo wzięłam do Wojtka tylko kilka rzeczy, no taką jedną skrzynkę i z tego korzystam. Zatem mam nadzieję, że i tak miło spędzicie ze mną czas i z chęcią pooglądacie to, co stworzę dzisiaj na twarzy. Zapraszam, weźcie sobie coś do picia i zaczynamy. Oczywiście standardowo pięknie się błyszczę od filtra na twarzy, na tłustej skórze, tłuste filtry właśnie prezentują się tak, ale wszystko oczywiście pięknie zakamuflujemy na koniec. Ale zanim przejdziemy do końca, musimy rozpocząć, więc zacznę od kamuflażu skóry. Będę używać podkładu Essence i to jest Essence Pretty Natural Hydrating Foundation. Używam go od jakiegoś czasu, od dosłownie kilku dni i sprawdza się całkiem fajnie, dlatego też dzisiaj chciałam go Wam pokazać. Nie pokazywałam go jeszcze na wizji, mimo że mam go od kilku miesięcy już w swoich zasobach, ale wcześniej jakoś tak się nie mogłam do niego przekonać, bo wykonywałam pełny makijaż do pracy, a teraz się maluję naprawdę bardzo delikatnie, żeby tylko się delikatnie zakamuflować i tyle, żeby przede wszystkim zakryć moje czerwoności i potem się dopudrować, żeby te wszystkie tłuste rzeczy nie wychodziły na wierzch, więc użyjemy tego. To jest kolor zero pięćdziesiąt Neutral Champagne i rzeczywiście jest taki neutralny, nie jest to jakiś super żółty, ani też super różowy odcień. Mam nadzieję, że go widzicie mniej więcej. No oczywiście nagrywamy w świetle dziennym, świeci pięknie słońce, chociaż lekko nierówno, ale będzie się oczywiście przesuwało, więc to światło się będzie delikatnie zmieniało. Możecie już zobaczyć, że on jest trochę płynny, taki dosyć lekki, lekko kremowy w konsystencji, ale też dość taki trochę lepki, a trochę rzadki. Więc najpierw nałożę go trochę na jedną część twarzy, żebyście zobaczyli krycie. I w sumie teraz dopiero widzę, jak y, widać mi podrażnienie, bo używam ostatnio retinolu i trochę chyba przegięłam z częstotliwością. Dlatego też y, właśnie staram się używać mało kosmetyków, a przede wszystkim bardzo dobrze nawilżać skórę i ją tak łagodzić. Więc no zobaczymy, czy ten podkład sobie dzisiaj poradzi z tym podrażnieniem.
Teraz muszę mieć kilka dni przerwy, bo no trochę przegięłam jednak. Myślałam, że będzie w porządku, bo formuła tego retinolu, mam ten retinol z Nacomi, Nacomi Next Level i on jest bardzo jakby łagodny, mam małe stężenie, bo to jest dwadzieścia pięć setnych procenta i on jest taki kremowy, on jest taki komfortowy bardzo, zachowuje się właściwie jak krem, natomiast trochę przegięłam właśnie, jeśli chodzi o użytkowanie. No i akurat niestety na tej mojej podrażnionej skórze za bardzo nie będzie widać efektu tego podkładu, bo on jest naprawdę delikatnie kryjący, więc dołożę jeszcze trochę. On kryje, powiedzmy, że dość delikatnie, można uzyskać średnie krycie maksymalnie. I do pracy mi to pasuje. No coś tam przykryło, no myślę, że możecie zobaczyć, że jednak ta połowa twarzy w porównaniu do tej jest bardziej zaczerwieniona. No i w ogóle też mnie chyba ten retinol zaczął trochę wywalać i dlatego ta moja skóra tak nie prezentuje się najpiękniej. Używałam tego podkładu właśnie kilka razy, sprawdza się całkiem nieźle, utrzymuje się też całkiem fajnie. I ku mojemu zaskoczeniu jakoś super się nie wyświeca, ale ja też ostatnio mam trochę mniejsze problemy z wyświecaniem przez właśnie retinol. On trochę jednak jest w stanie okiełznać to wybłyszczanie, ale ja w tym momencie jestem tak tłusta na twarzy, że aż ym, ten podkład nie chce się budować. On na co dzień aż tak się nie zachowuje, bo on mi wystarcza, ale dzisiaj naprawdę mam dość mocno podrażnioną tę skórę. A uznałam, że jak mi przeleci ten weekend, to już nic dla Was nie nagram. Dlatego też właśnie nagrywam ten film, inaczej pewnie bym odpuściła. Jeszcze będzie drugi, będzie pielęgnacyjny film na zasadzie, czego ostatnio używam i jak mi się to sprawdza. Mam nadzieję, że obejrzycie, bo to jest jednocześnie taki skrót wszystkiego, czego ostatnio używam, co ostatnio się u mnie przewija, jak to się u mnie sprawdza, a to jest taki też trochę wstęp do denka, bo denko nie wiadomo kiedy będzie, kiedy zużyję dany produkt, więc można stwierdzić, że to są takie mini recenzje. Dobra, podkład <laughs> wygląda tak. Jest na razie tłusto, jest dość mało kryjąco, ale coś tam przykryło. Niemniej jest dla mnie to całkiem wystarczające, bo, bo ja chcę tylko delikatnie właśnie zakamuflować te moje zaczerwienienia, żeby troszkę ujednolicić koloryt. I użyję korektora Catrice True Skin w kolorze zero dziesięć. On wydaje się dość ciemny, ale jednocześnie całkiem fajnie się wtapia. Użyję go pod oczy i też na te środki policzków, tam gdzie mi no nie dokryło za bardzo.
Jakieś takie pojedyncze punkty. No niestety mam tę skórę podrażnioną i y, to czuję. Staram się używać czegoś takiego właśnie bardzo odżywczego, regenerującego. I tutaj y, uwaga, bo będzie kontrowersyjnie. <laughs> Dostałam paczkę od Hello Body. Wiem, że są różne opinie na, tej, na temat tej marki, ale ja zgodziłam się na paczkę, dlatego że mogłam sobie wybrać też produkty, które mi się na przykład w tym momencie kończą, czyli na przykład serum z witaminą C, którego używam właściwie codziennie pod filtr, chociaż nie dzisiaj, bo właśnie nie chciałam już dodatkowo jeszcze drażnić tej skóry, ale normalnie właśnie używam serum, więc mogłam sobie wybrać, dzięki czemu e, mogę właściwie zacząć e, używać go niedługo, bo kończy mi się poprzedni akurat, więc dostałam taką paczkę, tam są różne rzeczy pielęgnacyjne i właśnie pod spodem dzisiaj mam pod filtrem taki booster aloesowy, to jest tak, taki olejek właśnie z różnymi olejkami i ekstraktem z aloesu i muszę powiedzieć, że w ogóle mnie nie szczypie. A ja akurat teraz mam tak podrażnioną skórę, że czuję szczypanie przy kremie, przy właśnie teraz nakładaniu podkładu. No niestety tak sobie właśnie zajechałam tę skórę, chociaż wcale nie używałam tego jakoś super intensywnie. To nie jest tak, że ładowałam codziennie na skórę, ale mimo wszystko jest to moje pierwsze zetknięcie z retinolem. No i jednak trzeba ostrożnie. I jeszcze nie wiem, czy właśnie w połączeniu z tą witaminą C, którą codziennie ładuję rano, to nie wywołało właśnie podrażnienia. A ja w tym czasie skończyłam wklepywanie tego podkładu i zobaczcie, że on wygląda naprawdę bardzo spoko. Jest dla mnie troszkę za ciemny, możecie zobaczyć, że moja szyja jest lekko jaśniejsza, ale no mamy golfik, więc wszystko będzie ładnie ukryte. Delikatnie się też wchłonął ten podkład. No tutaj cały czas mam takie podrażnione miejsca, ale nic nie poradzimy. Dzisiaj delikatne właśnie krycie. Właśnie w związku z tym, że już mi się to wszystko zaczyna tak trochę łączyć na skórze, to jest coraz bardziej matowo, ale oczywiście jeszcze to zmatowimy. I tak naprawdę bardzo dużo pomógł ten korektor, bo sam podkład mogliście zobaczyć, że tak kryje dość średnio, a korektor jednak tutaj trochę bardziej to wyrównał. No dobra, i myślę, że będziemy pudrować. Przypudruję się dzisiaj pudrem Rimmel Stay Matte. Mam chyba dwa opakowania właśnie takie napoczęte. Chcę je zużywać, chociaż ten puder jest dla mnie naprawdę bardzo delikatny i on tak jakoś mocno nie matowi. Ale nie wiem, czy ja potrzebuję dzisiaj mocnego matu, bo w związku właśnie z tym retinolem, podrażnieniem, to w ciągu dnia mi się te wszystkie tłuste <laughs> substancje dość mocno wchłaniają. I tak jak mówię, właśnie ostatnio ta moja skóra się jakoś super nie przetłuszcza.
To też nie jest tak, że ona jest obecnie sucha, bo nadal jest skórą tłustą, ale no po prostu trochę wolniej. I nieważne czego użyję, jakiego podkładu z filtrem, to po tych kilku, nie wiem, sześciu godzinach to wcale nie wyglądam źle. No i mamy bardzo ładnie, miękko zmatowioną twarz. I właśnie za to lubię ten puder, bo on jest taki dość delikatny. Jak mamy ochotę na coś takiego właśnie lżejszego, żeby trochę świetlistości przebijało spod spodu. Ok. Myślę, że zrobię sobie też bardzo delikatny makijaż oczu przy pomocy paletki Pinch Me z Pierre Rene, bo też użyłam jej dosłownie raz. Zaczniemy sobie od cienia Need Me. To jest taki beżyk. I użyję go trochę pod brew. No ale tak jak właśnie mówię, dzisiaj delikatna twarz, więc i delikatne oko będzie. I cień Eat Me, czyli właśnie taki neutralny brąz. Myślę, że to będzie główny cień w dzisiejszym makijażu. Bo tak jak właśnie mówię, nie wiem, czy robić coś, czy jest w ogóle sens robić coś więcej na tym oku, kiedy twarz jest bardzo delikatnie przykryta i powiem Wam, że ja widzę na skórze, że ta skóra jest taka trochę jednak naruszona. No zdarza się. Ale jednocześnie dla mnie makijaż jest trochę taką warstwą ochronną i nie uważam, żeby był czymś złym. Ale ładnie się rozciera ten cień. Ładny w ogóle odcień, taki trochę cappuccino. Ładnie się rozciera, właśnie będzie takim jedynym cieniem matowym. Ok, i w ogóle używam pędzelka z kalendarza adwentowego z Glam Shopu. Bardzo go lubię. Jest bardzo duży, ale do mojej powieki, żeby właśnie tak nanieść cień, jest w porządku, a drugiej strony używam do tego samego cienia, tylko właśnie, że na dół. I bardzo mi się fajnie to sprawdza. Świetny pędzelek na wyjazdy, jak dla mnie. Na przykład mamy dwudniowy wyjazd, bierzemy dosłownie trzy cienie, jeden mat i nie wiem, na przykład dwa błyski albo dwa maty, jeden błysk. I załatwiamy takim pędzelkiem cały makijaż. Mat nałożony, więc użyję tutaj akurat bazy, bo nie wiem, gdzie mam N Y X Glitter Primer, więc użyję jakiejkolwiek bazy z Bell, żeby delikatnie nadać tej powiece lepkości. Mm, bardziej może mokrości niż lepkości. Powinno to jakoś złapać. To jest taki trochę korektor. Będzie spoko. I chyba najbardziej oczywista opcja, czyli cień Tell Me. To jest takie złotko. Bardzo bezpieczne, bardzo dzienne. Wracam do pędzelka z resztką matów i zacieram. Biorę trochę beżu i delikatnie zmiękczę granice.
No i oczywiście mój stały bywalec rzęs, czyli tusz z Maybelline Sky High. Cały czas utrzymuję, że jest bardzo fajny. Więc sobie wytuszuję rzęsy, nawet nie będę tutaj Was zagadywać na jego temat, bo już było o nim kilka razy. Kicia, Kiciuniu, patrz tam. Kici. Dzień dobry. Kici. To jest Bożenka. Jeżeli ktoś jeszcze nie zna Bożenki, to jest kot Wojtka. Dobrze, troszkę się pobrudziłam oczywiście tuszem, ale jest bardzo ładnie, jak zawsze. To jest bardzo fajny tusz. Bożena mi się teraz położyła dosłownie pod statywem, między tyma, tymi trzema nogami i się wygrzewa, bo tutaj akurat słoneczko ładnie świeci. Mam nadzieję, że nie będzie przesuwać tych nóg. Myślę, że ten tusz na ładnych rzęsach, takich, na których rzeczywiście da się coś fajnego wyczarować, to robi robotę. Już na moich robi. Całkiem niezłą, a no ja tych rzęs nie mam jakichś rewelacyjnych. Wręcz w sumie przeciwnie. Są bardzo średnie. Teraz pora oczywiście na stałego bywalca moich policzków. I jest to Tune Cool Composer, też po raz drugi już właściwie rozwalony. Myślę, że już muszę się z nim pożegnać, bo mam na szczęście drugi w zapasie. Ale chciałam jednak bardziej wykończyć ten pierwszy egzemplarz, żeby zacząć drugi. Mama przerwała mi nagrywanie, bo miała wyprawę do Rossmanna i musiałam jej pomóc z aplikacją, żeby się w tym klubie Rossmann zalogować. No dobrze, ale się przybrązowiłam, po prostu jakbym z tropików yy, wróciła jakichś. I jeszcze ten podkład taki ciemniejszy. No powiem Wam, że wyglądam jak Jennifer Lopez. Yy, dobra, ja się muszę jeszcze trochę jednak zmatowić, bo zaczyna mi się yy, wydzielać to sebum. Więc yy, jeszcze trochę pudru na środek twarzy i właśnie też może ten Rimmel mm, był dobrym wyborem pod tym względem, że on jakby delikatnie dodaje krycia. Użyję odrobiny różu z paletki Eveline, jak zwykle te dwa, ale tylko troszkę, żeby tutaj sobie dodać trochę życia. No i odrobina rozświetlacza Paese, żeby też tutaj trochę ta skóra zyskała wymiaru. O, ale tutaj blask na tym policzku się zrobił, ale to akurat tak mi pada y, światło, wiecie? A zresztą, no nie ma co ukrywać, ten rozświetlacz robi robotę tak dość intensywnie. Teraz biorę żel z Eveline Brow and Go i nie wiem właśnie, czy dzisiaj podkreślać te brwi w ogóle czymkolwiek koloryzującym. Zwłaszcza, że trochę są zarośnięte.
No w sumie przydałoby się ogonki delikatnie gdzieś tam dorobić, to zaraz się tym zajmiemy, ale teraz, kiedy wysechł mi tusz, to mogę go trochę zebrać tam, gdzie się uciapałam, czyli jak zwykle przy linii rzęs i trochę w załamaniu. Tutaj wygrzebałam jakąś kredkę z Essence Eyebrow Designer w kolorze zero cztery Blond. Może tutaj trochę pokoloryzuję te brwi. Nie wiem, czy to wygląda dobrze, prawdę mówiąc, bo ta kredka jest taka mało precyzyjna. Hmm, może jest całkiem spoko. No i makijaż jest w zasadzie skończony. Pozostały mi tylko usta i akurat wygrzebałam pomadkę z torebki, to jest Rouge Edition w kolorze zero dwa. Taki niudziak. Zwykła pomadka w sztyfcie. Taka lekko fioletowawa. Myślę, że powinna pasować. No i dobrze, moi drodzy, tak wygląda skończony makijaż. Bardzo delikatny, dosyć mało kryjący, bardzo rozświetlony, ale akurat może dzisiaj tego potrzebowałam i moja skóra może czegoś takiego potrzebowała. Trzymajcie kciuki za szybką regenerację mojej skóry i mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Ja też mam nadzieję, że niedługo i pogoda dopisze i szybciej będzie, znaczy będzie dłużej jasno, więc będę mogła nagrywać na przykład po pracy w świetle dziennym, bo tutaj u Wojtka akurat lamp nie mam. Mogę to robić u siebie, ale akurat u siebie w tym momencie nie jestem. Niemniej mam nadzieję, że miło Wam się oglądało ten film, mimo że makijaż znowu wyszedł delikatny i taki dzienny, no ale właśnie tak się w tym momencie maluje, więc też to na kanale w tym momencie jest. Mam nadzieję, że było miło i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!